To byłby galaktyczny transfer Lewandowskiego. Dziennikarz wskazuje giganta. Simeone go uwielbia. Lewandowski w Atletico Madryt? Niezwykła teoria Tomasza Ćwiąkały. Jakie argumenty przemawiają za tym transferem? Sensacyjna teoria transferowa Arabia Saudyjska? M L S? A C Milan? Zapomnijcie na chwilę o tych wszystkich kierunkach. Dziennikarz, ekspert od hiszpańskiej piłki, Tomasz Ćwiąkała, na antenie kanału sportowego rzucił prawdziwą bombę i przedstawił swoją, niezwykle odważną, ale i fascynująco logiczną teorię na temat przyszłości Roberta Lewandowskiego. Jego zdaniem, po wygaśnięciu kontraktu z Barceloną, Polak wcale nie musi opuszczać Hiszpanii. I może trafić do klubu, którego absolutnie nikt się nie spodziewał. Atletico Madryt. Co stoi za tą sensacyjną prognozą? Dlaczego legendarny trener Diego Simeone miałby być zachwycony takim ruchem? I czy ten z pozoru szalony pomysł jest tak naprawdę najbardziej logicznym rozwiązaniem? Koniec ery w Barcelonie? Zanim przejdziemy do teorii Ćwiąkały, musimy zrozumieć, dlaczego przyszłość Lewandowskiego w ogóle jest tematem dyskusji. Powodów jest kilka. Kontrakt. Jego umowa z Barceloną wygasa z końcem tego sezonu. Wiek. Ma już trzydzieści siedem lat. Kontuzje. Coraz częściej łapie urazy, jak ten ostatni, mięśnia dwugłowego uda, który wykluczy go z El Clasico. Koszty. Jest najlepiej zarabiającym piłkarzem w zespole, co dla borykającej się z problemami finansowymi Barcelony jest sporym obciążeniem.